Chłopiec, który mało mówił. W pewnym mieście żył sobie przystojny i dobry młodzieniec, który był bardzo pracowity i uczynny. Wszyscy wokoło go szanowali. Wiele dziewcząt chciało z nim związać swoje życie, lecz on nie był skory do ożenku. Żył samotnie, trochę z dala od zgiełku tego świata. Niektórzy złośliwi, co zazdrościli mu tego, jakim jest, mówili, że jest dziwakiem. Był inny od pozostałych młodzieńców w jego wieku. To prawda, ale może właśnie dlatego tyle dziewcząt wzdychało do niego i chciało go mieć za swojego męża. Pewnego dnia wyjechał w podróż do sąsiedniego miasta, chcąc załatwić tam pewne służbowe sprawy. W jednym z urzędów zobaczył piękną kobietę i od razu postanowił, że się z nią ożeni. Młodzieniec ten miał jedną wadę, był bardzo nieśmiały. W końcu jednak po długich staraniach udało mu się poznać dziewczynę. Była bardzo miła i uczynna. Miała bardzo dobre serce, do tego była bardzo ładna. Chodzili ze sobą już bardzo długo, bo prawie pięć lat, ale kawaler był tak małomówny. Panna zwątpiła, czy kiedykolwiek oświadczy się jej. Wiele razy próbowała rozmawiać z nim na ten temat, ale za każdym razem chłopak odpowiadał zaledwie krótkim zdaniem. Pewnego razu, gdy siedzieli na ławce w parku, ona ujęła go delikatnie za rękę i powiedziała: Pobierzmy się. Chcesz dzielić ze mną resztę życia? Chcesz, abyśmy byli razem? Po tych słowach nastąpiła dłuższa chwila ciszy. Dziewczynie serce łomotało w piersi jak dzwon. Z niecierpliwością oczekiwała na to, co odpowie jej ukochany. W końcu chłopiec odpowiedział: tak. I znów zapadła cisza. Dziewczyna nie wytrzymała i rzekła: Kochanie, powiedz coś proszę, dlaczego nic nie mówisz? Boję się, że powiedziałem już i tak za dużo, odpowiedział, może nie bez racji, nieśmiały młodzieniec. Małżeństwo jest jak płot ze sztachet. Ma chronić własność, ale nie zasłaniać widoku. Kochać to nie znaczy patrzeć na siebie nawzajem, lecz patrzeć razem w tym samym kierunku. Miłujcie się nawzajem, lecz nie narzucajcie pęt swej miłości. Napełniajcie nawzajem swe kielichy, lecz nie pijcie z jednego kielicha.